Szanowni Państwo, witamy na kolejnej konferencji Sztabu Koalicji Obywatelskiej. Chcielibyśmy się pokrótce odnieść do dzisiejszych słów, dzisiejszej wypowiedzi pana komisarza Wojciechowskiego, który był gościem porannej rozmowy w Radiu Z i <clears throat> z, z rozmowy, której jednoznacznie wybrzmiało, że dołącza on do tego chóru tworzonego przez premiera Morawieckiego, prezesa Kaczyńskiego, którzy każdego dnia oszukują rolników. Tworzą jakiś niewyobrażalny obraz sielankowej wsi, usłanej różami, gdzie nie ma żadnych konfliktów, gdzie pieniądze spadają z nieba, gdzie rolnicy generalnie mają same powody do tego, żeby dziękować władzy. Jednak te słowa, no, należy konfrontować z rzeczywistością.
To może skonfrontujmy słowa pana Wojciechowskiego i słowa polskich ministrów z tą rzeczywistością i zobaczmy, co mówią sami rolnicy. Pokażmy spot, który przygotowaliśmy.
Doktryna Kaczyńskiego. Chłopi są pazerni. Da się im parę złotych przed wyborami i na nas zagłosują.
Zaczęło się od pustych obietnic i cynicznej gry PiS kosztem polskiej wsi.
Idźcie i głosujcie na Partię Polskiej Wsi, na Prawo i Sprawiedliwość. Bo polska ziemia musi być dla polskich rolników. Hodowla trzody chlewnej. Będziemy ją odbudowywać. Prawo i Sprawiedliwość chce i jest reprezentantem polskiej wsi.
Kryzys w rolnictwie się pogłębia, a katastrofa dotyczy już nie tylko zbóż. Polityka PiS dobija polski rynek wieprzowiny, drobiu, owoców, a nawet mleka.
W Polsce od dwa tysiące piętnastego roku liczba stad zmniejszyła się aż o niemal osiemdziesiąt procent. To są zatrważające liczby.
Skończyło się na oszustwie, chamstwie i arogancji PiSu.
Rząd nas tu załatwił watem, bo jeszcze parę złotych by było za ten VAT, a jako watowcy nie mamy do mleka watu. I żadnej konkretnej odpowiedzi, bo tu żadnej konkretnej odpowiedzi nie ma.
To już nie jest ryzyko bankructwa. To jest ryzyko biedy dla tych rodzin, a co za tym idzie, to będzie taka naturalna stagnacja dla całej polskiej wsi.
Chłopi są pazerni, daje się im parę złotych przed wyborami i na nas zagłosują. To są słowa Jarosława Kaczyńskiego.
Tak, to są słowa Jarosława Kaczyńskiego.
PiS okłamał i totalnie zaorał polską wieś.
PiS próbuje wmawiać rolnikom, że świetnie sobie radzi z problemami polskiej wsi, a tymczasem tak naprawdę od lat konsekwentnie niszczy polskie rolnictwo. PiS zaorał polską wieś. Zadaliśmy pytania prezesowi Kaczyńskiemu, który odpowiada za całą politykę polskiego rządu, w tym za politykę rolną. Pytaliśmy o to, dlaczego za rządów PiS rekordowa ilość polskiej ziemi rolnej, bo aż z czterystu hektarów do ponad pięciu tysięcy trafiła w ręce cudzoziemców. Dlaczego na polskich stołach króluje niemiecki i duński schabowy? Dlaczego PiS nie zrobił nic z kryzysem zbożowym? Dlaczego pozwolił na to, żeby to zboże nieprzebadane wjechało do Polski i przez dziewięć miesięcy się tym nie zainteresował? I dlaczego dziś producenci mleka stoją na skraju bankructwa? Oczekujemy odpowiedzi na te pytania. Rolnicy oczekują odpowiedzi na te pytania. Oni dziś często już nie radzą sobie ze swoimi gospodarstwami. Muszą je zamykać, likwidować, tracą swoje majątki i swoje źródła utrzymania. Również w Komisji Europejskiej nasi europarlamentarzyści, pan europoseł Bartosz Arłukowicz interweniował u pana komisarza Wojciechowskiego. Pytał o to, co zrobił w kontekście wwozu tranzytem zboża, nieprzebadanego zboża do Polski. Czy zareagował, czy zgłosił to do Komisji Europejskiej, czy podjął interwencję, czy rozmawiał z ministrem rolnictwa. Nie mamy odpowiedzi na te pytania. Pan komisarz Wojciechowski wymiguje się od każdej odpowiedzi które, na pytania, które mu zadajemy.
Szanowni Państwo, dziwi to wysokie, takie dobre samopoczucie komisarza Wojciechowskiego, który, mam wrażenie, tak jak premier Morawiecki, przede wszystkim prezes Kaczyński, udaje, że problemów na polskiej wsi nie ma. Natomiast one są. My wielokrotnie jeżdżąc po Polsce spotykamy się właśnie specjalnie ze środowiskami rolniczymi, z, z gospodarzami, którzy zapraszają nas do swoich magazynów, którzy pokazują swoje gospodarstwa, pokazują zalegające w, po sufit zboże, pokazują rachunki za prąd, pokazują rachunki za nawozy, tłumacząc, jak zostali oszukani przez rząd i przez spółki Skarbu Państwa, które to w pewnym momencie drastycznie zawyżyły te ceny, skazując ich na drakońskie, drakońskie ceny w zakupie, w zakupie nawozów. Znaczy tych problemów, tych problemów można mnożyć, natomiast prezes Kaczyński, premier Morawiecki od tych problemów uciekają. Próbują stworzyć pozorne wyobrażenie, że ratują rolnictwo. Natomiast te dzisiejsze ich pozorowane działania są jedynie efektem ich własnych zaniedbań. Czasem mam wrażenie, że obserwując poczynania naszego rządu, To trochę jakbyśmy się cofnęli do czasów komuny, kiedy to rząd bohatersko próbował rozwiązywać problemy, które sam stwarzał. I tak było chociażby w, w kwestii importu zboża czy innych towarów napływających z Ukrainy. Przecież doskonale wiemy, że w tej sprawie przez wiele miesięcy rząd nie zrobił nic. I to, co jest najgorsze, co zawsze będziemy podkreślali, co komisarz Wojciechowski też zdaje się całkowicie nie dostrzegać. Polscy rolnicy zaufali, zaufali premierowi Morawieckiemu, prezesowi Kaczyńskiemu, którzy mówili już w ubiegłym roku: nie stracicie na zbożu, nie stracicie na konflikcie na Ukrainie. Polski rząd o was zadba, tak mówili. A dzisiaj komisarz, komisarz Wojciechowski bez cienia żenady mówi, przecież ten kryzys był nieuchronny, przecież to wszystko było do przewidzenia. Jak wy, jak wy potraficie dzisiaj spojrzeć rolnikom prosto w oczy? Jak wy potraficie się z tego jakoś po ludzku wytłumaczyć? Kiedy z jednej strony wiedzieliście, na co, co spotka rolników, a z drugiej strony obiecywaliście im złote góry. Nie zadbaliście dzisiaj o nich. Nie zadbaliście o to, żeby tona, żeby cena za tonę zboża była taka jak kilka miesięcy temu. Dlatego będziemy domagali permanentnie wyjaśnień od prezesa Kaczyńskiego, od komisarza Wojciechowskiego i od premiera Morawieckiego. Bo to, że PiS zaorał wieś, to już nie jest zwykłe hasło. To jest obraz rzeczywistości, który wyłania się z wszystkich publicznych wystąpień i tych, które pojawiają się w internecie przez samych rolników, przez samych gospodarzy. Tak, szanowni państwo, PiS zaorał wieś. Jeżeli są pytania w temacie konferencji, to jesteśmy do państwa dyspozycji. Jeśli nie, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.